Cześć wszystkim, z tej strony Marcelo, witajcie w pierwszym i nowym odcinku z gry The Long Drive i dzisiaj zaczniemy nową serię z The Long Drive. Myślę, że możemy rozpocząć save'a nowego. Dystans mam 400 km, ale on tyle na razie zostanie, nie będę go resetować, bo chcę zdobyć 1000. No jakoś tak, modyfikacje się już ładują i możecie mi napisać mniej więcej jakimi, czy mamy na przykład też motorem jechać, czy coś. Tutaj jest motocykl, ale on jest też cały zniszczony, tu nie ma nic, są te ozdoby, bo ja mam modyfikację. I złożymy autko i rozpoczniemy pierwszą podróż na tym kanale. Myślę, że można najpierw granat wziąć sobie. Może tak w to dawno nie grałem, nie pamiętam, jak w to się w ogóle grało. O, dobra. O, auto, idziemy komuś dać granat. Widzowie, pierwszy odcinek i oczywiście już będzie... Co tam leży? Co to jest? Nie mogę tego podnieść. Ale temu panu... Można... Aha. Dobra, to się przyda. Oczywiście żartuję, idę już autko budować. No się da naprawiać, budować. Będziemy mieli teraz szybkiego timelapsa zbudowania auta. A więc widzowie, zbudowałem już auto. Jeszcze się upewnię, czy wszystko mam. Ale raczej może sobie chociaż jeszcze szybko to ja bym dolał paliwa, znaczy nie paliwa, tylko wody do chłodnicy i wezmę tą wodę ze sobą i będziemy wyruszać w podróż. Dobra, to jedziemy. <clears throat> Tylko czy odpali? Nie wiem, czy olej dobrze dałem. Nie no, odpali.
A, odpalił, ale nie chce jechać do przodu. O, dobra, jedzie. I jedziemy w długą podróż. Oczywiście będą cięcia, żeby nie było, że będę jechać kilometry i nic nie będzie, ale już widzę, że tam jest blok. Muszę tylko lusterka ustawię, żebym wszystko widział. Jeszcze tam te, halo, pomocy. O, dobra, idealnie. Widzę teraz wszystko, pomocy, to auto nie chce się trzymać drogi. O jest. No i czemu to nie jedzie? O, dobra. <clears throat> W ogóle ma moc? Nie, coś tam ma. Ma tą turbosprężarkę, którą znalazłem. Że tym się jeździć, tym się nie da. Kto te auto wymyślał? Może ja wyjdę na drogę po prostu. Dzień dobry. Szanowanko. I tam będzie trzeba uważać na pewno na zdzisiów, bo tam takie zombie jakby są. Więc trzeba na nich naprawdę bardzo mocno uważać, bo oni lubią ugryźć. Dzień dobry. <clears throat> Dobra, jedziemy na skróty. Nie ma co. Nie mam całego dnia. Mam kilka modyfikacji, więc UFO mogą się takie różne pojawiać. I trzeba na nie naprawdę uważać, bo one lubią niszczyć życie. Okej. Jestem już w miarę blisko. Tam coś jest. Jak to będzie bunkier, to pierwszy raz mam bunkier w tej grze. Bunkier! Pierwszy raz go mam. Co jest grane? Ale najpierw tutaj. Oby było jakieś fajniejsze auto, bo tym autem, albo chociaż silnik, bo nim nie idzie jeździć. Ale niezbyt ciekawe samochody tu stoją. Może jeszcze na dachu będzie jakieś. A, zaciągam ręcznie, gdzie tu się gasiło auto. A, pod I. Dobra. Bo to I nigdy nic. Dobra, idziemy. Idziemy się z dzisiów pozbyć. Najpierw poszedłbym do piwnicy.
Tylko że tu nikogo nie ma. Chłodnica, ale chłodnicę już mam. Chłodnica następna, co tutaj mamy? Olej. Alkohol. No to niezbyt ciekawie. Dobra, pistolet jest. To za to, co bym wyrzucił. To nie. Dobra, już to wyrzucę. Nogi. Dobra, mamy już czapkę. A jak się zakładało? Tab. O! Silnik, niezbyt ciekawy, co tutaj jest. No czemu diesel? Ja nie mam auta na diesla. Dobra, idziemy. Sześć dzisiów możemy wykończyć. O, piesek, ale nie, pieska nie biorę. Niech sobie tutaj grzecznie siedzi. Ile mam HP? Ile mam HP? Nie! Nie, nie strzelaj. Przepraszam. <clears throat> Dobra, idziemy obok. Ło! Elektryczny silnik, co to? To jest pompa? Co jest? To jest pompa. A tu jest amunicja do rewolwera? Ło. To to się przyda. Zaraz tu przyjdę. Będę musiał wszystko tu stąd pozabierać. Ale jest silnik elektryczny. To co z tego, że najsłabszy. Będziemy na elektrycznym silniku jeździć. Bo na nim bardzo oszczędnie można jeździć właśnie. A bo ja jestem teraz z drugiej strony. Silnik lepszy, ale on zakopany, kurde. Dobra, idziemy wyżej chyba już. Tak, bo tu już pozamykane wszystko. Nie ma tu nigdzie naprawdę zdzisiów? Co jest? O, krew. Przepraszam. Silniki zakopane. Dobra, trzeba iść wyżej. Ewidentnie. Ja w ogóle ich tu nawet nie słyszę. Jakby ich tu nie ma dosłownie. <clears throat> Ale trzeba najpierw się upewnić, czy nigdzie na pewno ich nie ma. Co tutaj jest? No nie, no diesel. O, dwururka, to też się przyda. I zaraz będziemy budować postapokaliptyczne dosłownie auto. Mamy już tyle broni tutaj. Więc to będzie mocne. Będziemy mieli auto apokaliptyczne.
Ile jeszcze pięter? Dobra, już prawie ostatnie. W tą grę tak dawno nie grałem, widzowie. Chyba z 3 miesiące. O, mamy pierwszego zdzisia. Już go nie mamy. Woda. Woda. O! Auto gdzieś pojechało. <gasps> O! V8! Dobra, to po to zaraz przyjdzie się. Czyli tak jak patrzę, mega dużo fajnych rzeczy w tym bloku jest. <clears throat> Dobra. Będzie trzeba do tego bloku znowu wejść. Przewertować jeszcze raz wszystko. Ostatni pokój na samej górze. Czy odda coś? O, dobra, paliwo. To spoko. Woda. Katana. Nie ma nigdzie. Zdzisia. Co to jest za kolor? Jakiś straczkowaty. Teraz wchodzimy na górę. I czy jest cokolwiek? Silnik od autobusu. Nie skorzystam, bo jest na diesla i jest wolny. To teraz... Nie, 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 nie. Dobra, żyję. Więc teraz tak. Trzeba na pewno otworzyć bagażnik. I teraz to biorę. To muszę zostawić. I teraz to bym gdzieś przyczepił. I jeszcze będę musiał wrócić po inne bronie. I to bym przyczepił dosłownie tu. Tylko nie aż tak. O, tył. I teraz idziemy. Czy było coś w piwnicy? Może amunicja? Bo amunicja akurat by się teraz przydała. O, diesel. Chętnie się napiję. Oj, przepraszam, właśnie. Dobra, idę. <clears throat> Teraz tu. Tutaj chyba było coś, czego nie wiedział nikt. Co tutaj mamy? Jest tu coś? Nie, nie ma tu nic. A, tutaj widać, że byłem, bo pozostawiłem coś po sobie. Dobra, idziemy tutaj teraz. Dobra, tutaj mamy pompę i amunicję, więc amunicję biorę. Pompę też biorę. I silnik elektryczny. Na wszelki wypadek, jakby paliwa zabrakło, to wlejemy olej, bo on działa na każde paliwo, więc... Mogę iść spać? Jak było? Pod V chyba, tak, pod V. Nie, to jest zielony, on jest mocny. Dobra, to ja go pakuję tu jednak. Siup. To ja może zrobię szybkiego timelapsa, żebyście nie musieli oglądać, jak to wszystko aż zbieram.
A więc widzowie, złożyłem już auto. Dałem też nowy silnik. Mam nadzieję, że paliwo się nie skończy. A jak się skończy, to wlejemy wodę i odpalimy elektryczny. <clears throat> Okej, odpalił. I ma dużo mocy. <laughs> Jak tutaj wystaje. To nie będzie to najszybsza podróż. Z tego względu, że ten silnik jest przystosowany na więcej biegów. A tamto jest wolne. Ale jakoś już się rozpędza. Mamy już 140. Więc trzeba kawałek jechać. Ale ładnie, naprawdę, ładnie mi to auto wyszło. Mi tam się podoba. A więc widzowie, auto się przegrzało. Myślę, że ten silnik to nie jest najlepszy wybór. Trzeba trochę pomagać. Nie no, żartuję. Oczywiście wymieniam silnik na elektryczny, więc nie ma trochę sensu. A co to da? Tak jestem ciekawy, czy to w ogóle będzie działać? Siup. V8 wziął ze sobą. Ona by się naprawdę mogła przydać na kiedyś. I się odpali. Elektryczny. Nie wiem jakim cudem, ale działa wlot powietrza, więc jedziemy. Może to jest wolne. No ale coś kosztem czegoś, za to się nie przegrzewa. Wygląda, jakby się przegrzewało, ale nie będzie się przegrzewać spokojnie. Już nieraz z tym silnikiem miałem do czynienia. Dobra, jedziemy. Mamy już 100 na godzinę. Wow, naprawdę dużo. Coś tu nie tak, bo się ściemnia strasznie. Coś jest nie tak. Jest cisza, bo nikogo nie ma nawet. Ile mamy już kilometrów przejechanych? 7, prawie 8. Oj, nie najlepiej.
O nie, nie mam lornetki, ale mam łopatę. Będzie trzeba najlepiej komuś paliwo ukraść, że nie ma nikogo. Co oni się nie przestraszyli? Naprawdę. Boże, ten silnik jest taki beznadziejny jednak. Chociaż paliwa nie pobiera. Chyba. Ja pamiętam, że nie pobierał nic, tylko trzeba było mililitr czegokolwiek i to jeździło na mililitrze wody nawet. Albo sików. No to jakby też wody. <clears throat> Dobra, widzowie, myślę, że możemy tutaj w tym pięknym miejscu na pustyni zakończyć ten odcinek. Możecie napisać, czy wam się spodobało. Zachęcam też do zasubskrybowania kanału i zostawienia lajka oraz dzwoneczka, żeby nic was nie ominęło. Ja was żegnam. Mój samochodzik też was żegna. I pa pa!